Modlitwa prośby. Pewien chory w szpitalu wyznał siostrze przełożonej: nie modliłem się od 30 lat, niech siostra się pomodli za mnie. Siostra przełożona odparła: proszę się modlić samemu, bo niekiedy najszybciej uwagę przyciąga obcy głos. W modlitwie prośby nie tyle przedstawiamy Bogu nasze potrzeby, bo On dobrze je zna, ile dajemy Mu sposobność, żeby je zaspokoił. Modlitwa to bezradność powierzająca się mocy, słabość wspierająca się na sile, niedola wyciągająca ręce do miłosierdzia, więzień wołający o ratunek. Bóg ma dla nas dwa rodzaje darów. Niektóre daje nam bez względu na to, czy modlimy się, czy nie. Innych udziela pod warunkiem, że szukamy Jego miłości. Bóg może pragnąć obsypać nas darami, nas jednak bardziej pociągają świecidełka. Wielu traktuje go tak, jak lotnicy traktują spadochron. Woleliby nigdy go nie potrzebować, ale niewykluczone, że okaże się przydatny. Modlitwa nie zmienia woli Bożej, ale może zmienić naszą wolę, przygotowując ją na przyjęcie łaski. Święcenia kapłańskie są na ogół udzielane kandydatom w wieku 24 lat. Mnie także wyświęcono jako 24-latka, ale najwyraźniej okazałem się opóźniony w rozwoju, bo posłano mnie na dokształcanie na uniwersytecie. 5 lat później, kiedy studiowałem filozofię w Belgii, zamarzyłem o wyjeździe do Lourdes, by móc tam świętować 5. rocznicę mojego kapłaństwa. Lourdes jest znane nie tylko wierzącym, głównie dzięki filmowi Pieśń o Bernadecie i książce Franza Werfela pod tym samym tytułem. Miałem dość pieniędzy, by dotrzeć na miejsce, za mało jednak na opłacenie kwatery. O wsparcie poprosiłem mojego brata, który studiował także w Belgii medycynę. Ale on też był typowym studentem uniwersyteckim. Pomyślałem, jeśli znajduję w sobie dość wiary, by wyprawić się do Lourdes dla uczczenia pięciolecia moich święceń, to już Matka Boża będzie musiała mnie jakoś poratować. Dojechałem do sanktuarium bez grosza przy duszy i uznałem, że skoro liczę na Matkę Bożą co do kosztów pokoju hotelowego, równie dobrze mogą to być koszty całkiem spore. Wybrałem najlepszy hotel w Lourdes, trzeciorzędny według naszych standardów, ale bardziej luksusowego tam nie było. W piątym dniu wręczono mi rachunek. Oczami wyobraźni już widziałem żandarmów i więzienne kraty, wciąż jednak nie traciłem animuszu, ponieważ nowenna wymagała modlitwy dziewięciodniowej.